Człowiek i dusza ludzka nie są luźną wiązką oddzielnych potencji. Czyli to nie jest tak, że nasze możliwości, nasz potencjał, to czym jesteśmy, jest jakoś tam luźno rozrzucony. Wszystkie potencje swe korzenie mają w duszy i są jej rozgałęzieniami, w których ona się rozkłada. Właśnie relacja zachodząca między potencjami, habitusem i aktami nader wyraźnie wskazuje na jedność duszy. Przekładając na współczesny, prosty język, właśnie relacja pomiędzy możliwościami, nawykami i działaniem nader wyraźnie wskazuje na jedność duszy, czyli na to, kim my tak naprawdę jesteśmy. Jakie są w nas możliwości, jakie są w nas nawyki i co my z tego robimy. Człowiek jest w stanie być poznany tylko przez to, jak działa, to, jak się zachowuje, to, jaki jest, to, co wnosi. A to, to jacy jesteśmy, może się ujawnić dopiero, kiedy nas się widzi w działaniu. Nie jest możliwe, by człowiek jednocześnie i na równi rozwijał wszystkie swe potencje. Pamiętajcie, tutaj jakby jak najbardziej wszystko się zgadza z tym, co nam mówi coaching, co nam mówi psychologia humanistyczna, że człowiek może dużo, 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 dużo więcej niż mu się wydaje, bo tak jest skonstruowany. Bo tak jest skonstruowany człowiek, że ma w sobie dużo więcej potencjału niż to, co jest w stanie zrealizować. Podobnie nie jest możliwe, by wszystkie swe potencje aktualizował jednocześnie. Dlatego, że człowiek jest istotą, która ma ograniczone moce przerobowe. Jesteśmy zanurzeni w tej rzeczywistości, która ma ograniczenia czasu, przestrzeni, materii. Doba nie jest z gumy i jesteśmy w stanie wykorzystać tylko ograniczoną ilość czasu na ograniczoną ilość aktywności. Więc tutaj zależy od nas, od naszego wyboru, o to, co my oznaczy, oznaczymy jako istotne, nieistotne. Jaka część z tego, czym my jesteśmy w sposób potencjalny, zostanie zrealizowana w sposób aktualny, czyli jakie nasze możliwości zostaną wcielone. Gdy jego intelekt intensywnie pracuje, niewiele widzi i słyszy z tego wszystkiego, co się wokół niego dzieje. Chodzi o człowieka, który nie jest w stanie realizować wszystkich swoich potencji naraz. Gdy jego intelekt intensywnie pracuje, niewiele widzi i słyszy z tego wszystkiego, co się wokół niego dzieje. Gdy jego emocjonalność zostaje gwałtownie pobudzona, wtedy jego intelekt nie jest zdolny do akcji. Dusza wyraźnie dysponuje ograniczonymi zasobami siły, którą może zwracać w różnych kierunkach. Co to jest ta siła, której ilość jest ograniczona i którą może zwracać w różnych kierunkach? Psychologowie poznawczy EdytaStein mówi o uwadze i o mechanizmach uwagi. I o tym, że to jest strumień em, siły, który jest zwracany w różnych kierunkach, a którego funkcjonowanie, to czy jest rozszerzona, to czy jest zawężona, to czy jest podzielna, to czy jest jak taki efekt lufy, to jest uzależnione warunkami zewnętrznymi i aktualnymi przeżyciami. Intelekt intensywnie pracuje, Niewiele widzi i słyszy z tego wszystkiego, co się wokół niego dzieje. Nie dlatego, że w sposób magiczny nagle traci zdolność widzenia i słyszenia, tylko dlatego, że cała jego uwaga jest poświęcona na tę konkretną czynność. Jeżeli emocjonalność zostaje gwałtownie pobudzona, bo nagle dowiedzieliśmy się o tym, że nasi znajomi pojechali bez nas na wakacje, wtedy jego intelekt nie jest zdolny do akcji, dlatego że całe racjonalne myślenie i racjonalne przetwarzanie informacji zostaje ograniczone, bo część uwagi zostaje zabrana przez frustrowanie się, zastanawianie się, dlaczego mnie nie zabrali, dlaczego mnie nie, po, nie, nie, nie poinformowali, co ja też takiego mam zrobić, czy ja mam sam pojechać, czy ja mam się odegrać i tak dalej, i tak dalej. Gdy zwraca ją, e, dusza wyraźnie dysponuje ograniczonymi zasobami siły, którą może zwracać w różnych kierunkach. Gdy ją zwraca w jednym kierunku, pozbawia ją innych możliwych kierunków. Z tego powodu człowiek zdoła tylko w niewielkim zakresie być aktualnie tym, czym jest potencjalnie i nie zdoła habitualnie rozwinąć wszelkich swych potencji. Wiele jego predyspozycji nie realizuje się przez całe życie. To znaczy, że ułudą jest, że w tym życiu damy radę rozwinąć wszystkie nasze potencje, ale my je mamy. Więc jeżeli w tym momencie życia masz poczucie, że twoje życie trochę stoi w miejscu, że ono jest jakieś takie jałowe, że ono jest jakieś bezbarwne, że w nim nic się nie dzieje, to znaczy, że zaniedbujesz istotne części twojej osoby, które gdzieś tam są, które gdzieś tam drzemią, nie na zasadzie jakiegoś przedziwnego, magicznego potencjału, nie wiadomo skąd. Nie, dlatego, że po prostu w twoim istnieniu, w twojej osobie są złożone konkretne predyspozycje, którym nie poświęciłeś należytej uwagi, które się nie rozwijają i które cię oskarżają. A ty, żeby tego oskarżenia nie słyszeć, po prostu leżysz na kanapie i zmieniasz kanały. Więc może jednak warto się ruszyć i coś z nimi zrobić. Człowiek tak rozpatrywany jawi się jako organizm o bardzo skomplikowanej budowie. Jednolita całostka życiowa, która stale się formuje i przemienia. Jedność ciała i duszy o coraz bardziej rozczłonkowanej i wielorako funkcjonującej postaci cielesnej. O coraz bogatszym i trwalszym ukształtowaniu psychicznym. Kształtowanie duszy i ciała dokonuje się dzięki nieustannej aktywności, która jest przedłużeniem pewnych predyspozycji, a zarazem decyduje, w który z różnorakich kształtów wstępnie zarysowanych w ludzkim istnieniu jako możliwość stanie się rzeczywistością. Tym oto sposobem przechodzimy płynnie do kolejnego odcinka.